Dzisiaj opowiem Wam o chorobach i zaburzeniach, które brzmią jak prawdziwe supermoce. Ale pamiętajcie, to są realne stany. Ludzie naprawdę walczą z tymi chorobami i one często utrudniają życie. Po prostu ich efekty są naprawdę niezwykłe. Synestezja. Osoba, która ma tę chorobę, widzi dźwięki, czuje smak słów i słyszy kolory. Mhm. Taka osoba widzi kolory, gdy słyszy muzykę, czuje smak podczas czytania słów i widzi liczby jako obrazy w przestrzeni. Ha? Sawantyzm. Ci, którzy oglądali serial The Good Doctor, wiedzą, o co chodzi. Tacy ludzie, słuchajcie, liczą szybciej niż kalkulator, potrafią zagrać muzykę po jednym wysłuchaniu i mogą narysować miasto po prostu z pamięci. I wiecie, tak ze szczegółami, ze wszystkim. Wrodzona analgezja. Brak czucia bólu. Brzmi normalnie jak supermoc bohatera, ale w praktyce jest to bardzo niebezpieczne, bo nie czuć nawet złamań. Syndrom nadpamięci fotograficznej. Eidetyzm. Tego to chyba mogę nawet nie tłumaczyć, co? Osoba potrafi zapamiętać obraz, fotografię, zdjęcie, cokolwiek. Wiecie, normalnie jak skaner. A czy wy znacie jakieś takie supermoce? Dajcie znać w komentarzach.